My nie jesteśmy zwolnieni, a przede wszystkim ja jako prezydent Polski, z obowiązku służenia niepodległej Polsce i robienia wszystkiego każdego dnia, aby Polkom i Polakom, zwykłym, takim jak ja i jak my wszyscy, żyło się każdego dnia lepiej. Ja uznaję, drodzy Państwo, że muszą znaleźć się środki finansowe dla polskich rodzin. Dzisiaj i zawsze. Polska rodzina to nie tylko podstawowa komórka społeczna, ale to także gwarancja naszej tożsamości, wartości, które są w nas zapisane, ale także ciągłości trwania Rzeczypospolitej. Jadę do Państwa prosto z gminy Cmolas, gdzie spotkałem się z rodziną pana Andrzeja i Tomasza Drapałów, czteropokoleniowej rodzinie, na której czele stoi 81-letnia pani Janina. Każdego dnia w swoich domach przekonujemy się, drodzy Państwo, o tym, że w naszych rodzinach zapisany jest nasz kod kulturowy, nasza tożsamość, ale też nasze trwanie w przyszłości. Polska dotknięta jest ogromnym kryzysem demograficznym, obiektywnym. Nie odpowiada za niego jedna czy druga partia polityczna, ale odpowiada za nią także presja liberalno-lewicowych ideologii, które odstraszają ludzi od zakładania rodzin. Dlatego będę konsekwentnie, drodzy Państwo, powtarzał, że polskie rodziny mogą liczyć na wsparcie polskiego prezydenta, a zwolnienie z PIT-u rodziców dwójki i więcej dzieci jest nie tylko moją obietnicą, ale także moim obowiązkiem wobec trwania Polski i niepodległości państwa polskiego. I żeby była jasność, szanowni państwo, to nie jest projekt, to nie jest inicjatywa, to nie jest realizowany postulat, który jest przeciwko komukolwiek. Tak, są wśród nas takie osoby, które wybierają inną drogę życia. Z różnych przyczyn nie zakładają swojej rodziny. To nie sprawa dla polskiego prezydenta, żeby recenzował tego typu rzeczy. I to nie sprawa dla polityków, żeby mówił, że rodziny zakładać trzeba. Każdy w wolnym kraju może dokonywać swoich decyzji i spotykają go różne w życiu okoliczności. Natomiast wszystkie polskie rodziny i ci, którzy marzą o założeniu rodziny, muszą mieć świadomość, że państwo polskie ten proces wspiera i że prezydent Polski zrobi wszystko, aby polskim rodzinom żyło się jak najlepiej. Tego wymaga od nas i sytuacja społeczna, I trwanie, i tożsamość Rzeczpospolitej Polskiej. Jeszcze raz podkreślę, pozdrawiam wszystkie polskie rodziny. Stoi przed wami prezydent, który będzie was wspierał i w procesie edukacji, i dbania o tożsamość waszych dzieci, także w placówkach oświatowych i w szkole, i który będzie konsekwentnie upominał się o ulgi dla polskich rodzin. Ale już w poniedziałek, szanowni państwo, w tej inicjatywie ustawodawczej do pana marszałka Szymona Hołowni trafi także kolejny punkt mojego kontraktu z Polakami odnoszący się do zwiększenia drugiego progu podatkowego do 140 tysięcy złotych. Rzeczywiście jesteśmy dzisiaj w sytuacji, w której klasa średnia w Polsce, ci głównie młodzi ludzie i młodzi pracownicy, którzy chcą się rozwijać, czasami w końcówce roku odmawiają przyjmowania nagród albo awansów, bowiem ten drugi próg podatkowy jest zbyt szybko. Trzeba go, drodzy państwo, podwyższyć do 140 tysięcy złotych, aby nie zabierać ludziom ambitnym, ludziom, którzy chcą się rozwijać i chcą zarabiać środki finansowe, uniemożliwiać to i wrzucać ich już przy 120 tysiącach złotych do jednego worka i do jednej puli z milionerami. Tak, musimy budować też siłę polskiej klasy średniej i tych, którzy są ambitni. Mam teraz apel do wszystkich parlamentarzystów i do pana premiera i do polskiego rządu. Drodzy państwo, często, także i dzisiaj, dziennikarze pytają mnie, a skąd na to mamy wziąć pieniądze i środki finansowe? Dzisiaj jest bardzo ważny dzień w Polsce, bowiem dowiedzieliśmy się, jak środki finansowe z KPO zostały w Polsce rozdysponowane. Ja nie chcę środków finansowych w imieniu 10,5 miliona Polaków, którzy wybrali Plan 21 na sauny, solaria i ekspresy. Ja chcę środków finansowych dla polskich rodzin. Ale wychodząc naprzeciw problemów rządu polskiego z dbałością o stan finansów publicznych, gwarantuję też Państwu, że w tych inicjatywach ustawodawczych pojawiają się już pierwsze elementy pancerza budżetowego. Te środki finansowe zarządów Zjednoczonej Prawicy i luka VAT-owska były zdecydowanie, luka VAT-owska była zdecydowanie mniejsza. Tak, są mechanizmy w państwie polskim i one znajdują swoje odzwierciedlenie w tych inicjatywach ustawodawczych, które dają nam możliwość Zgromadzenia środków finansowych za sprawą pancerza budżetowego, który znajduje swoje odbicie w tych inicjatywach. To jasne wsparcie dla Krajowej Administracji Skarbowej. To jasny kierunek, aby, drodzy Państwo, podwyższyć ściągalność i podatku VAT, i podatku CIT, szczególnie od zagranicznych korporacji, które tego podatku nie płacą tak jak należy. Każdego dnia, szanowni Państwo, przez te 2 dni i przez całą kampanię wyborczą przekonuję się, jak wspaniałym narodem jesteśmy. I coraz bardziej jestem pewien, że prezydent Polski powinien nas budzić do wiary w naszą narodową wspólnotę, tak, do naszych aspiracji, do budowania naszej odpowiedzialności i za przeszłość, i za przyszłość Rzeczpospolitej. Nie damy sobie zabrać tego cudu, którego Państwo jesteście dzisiaj w Kolbuszowej symbolem i najlepszym obrazem, tej wiary w biało-czerwoną flagę, tego, że jesteśmy tutaj dzisiaj razem i chcemy naprawiać dzisiaj Rzeczpospolitą i realizować nasze postulaty. Tego oczekują te wspaniałe dzieci, które są dzisiaj ze mną. Tego oczekują kolejne pokolenia Polaków. Tak, żeby Polska była ambitna, żeby Polska była wielka i żeby Polska była budowana wokół najważniejszych dla nas wartości, w tym wokół rodziny, za którą będę się upominał. Dziękuję wam, że tutaj jesteście. Dziękuję za waszą energię, która daje mi wiarę w naszą przyszłość. Niech żyje Kolbuszowa, niech żyje Polska.